No, dzisiaj przetestuję lot tym, dzisiaj przetestuję lot tym Mustangiem z dość dużym śmigłem. Złożyłem skrzydło śmigło szesnaście na dziesięć. Znaczy ono jeszcze ma trochę marginesu. Zobaczymy, czy mi się uda.
High rate.
High rate mogę dać. Nie, jest tak samo.
Medium rate. Low rate. Medium rate.
Ster wysokości mam tak samo, więc może być medium rate.
High rate.
Poszedł!
Gear up.
Na tym śmigle. Na tym dobrym śmigle poszedł. Ładnie. A coś go do góry za bardzo ciągnie.
Trim center.
Dobra, niżej, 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 bo coś... Coś niewyważone, nie wiem dlaczego. A, bo śmigło się, a masa się zmieniła. Teraz jest idealnie chyba wyważone. Zobaczmy, jak się teraz zbiera do Immelmana. Eee, no teraz jest ekstra. Teraz jest nieba bajka, no kurka. Teraz Immelmana bez problemu robi, bez żadnego nurkowania robi Immelmana teraz. Ej, ale teraz on umie latać tym śmigłem. I teraz pełny gaz.
forty point eight. Fold.
Nawet nie muszę, trzy czwarte gazu. On teraz zapierdziela z tym śmigłem. Bez problemu robi pętlę. Z tym śmigłem to kurka. To wszystko bez problemu robi.
fourteen point six. Fold.
Dobra. Do lądowania, bo już napięcie jest niskie. Ale już tak bateria żar? Ja pierdzielę.
Timer one elapsed.
Teraz na trzy czwarte gazu mogę normalnie latać i lata, lata szybko. To latałem na pełnym gazie i ledwo, ledwo. A teraz to normalnie jak ekstrom. Od pół gazu do trzy czwarte gazu i pff, i wystarcza. Dobra, mały przelot i do lądowania. Czy od której strony lądować? A z tamtej.
Fourteen point eight volts. Fourteen point eight volts.
Teraz to za szybko leci <laughs> do lądowania. Dobre, dobre. Przyzwyczaiłem się, że na pełnym gazie się lata nim, a teraz to już nie da tak. To trzeba na pół gazie do lądowania, jak ekstrom normalnie w tym momencie. Teraz muszę go spowolnić. Dobra.
Gear down. Four flaps.
Rozłóż sekuratywnie, żeby już było gotowe wszystko. Ale nie bez przesady, nie aż tak wolno. Ale ładnie idzie.
Fourteen.
Wiatr go podwiał, tak żeby było dobrze wszystko.
Half flaps. Gear up.
Troszeczkę go wiatr podwiał.
Flaps up.
Już idealnie szedł do lądowania i zaczął, trochę go wiatr podwiał, no.
Fourteen point eight volts. Half flaps. Telemetry lost. Telemetry recovered. Gear down. Telemetry lost.
Gdzie tak wysoko?
Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered.
Trochę to lądowanie było takie... Ee, bardzo strome. Ale nawet nie zawadziłem śmigłem. Śmigło całe. <laughs> Niedowiarki. Niektórzy nie wierzyli, że wyląduję z tym śmigłem. Jest super z tym śmigłem. Śmigło jest wielkie. Ale teraz on naprawdę lata. Teraz ten model wie, że lata. Nie muszę teraz na pełnym gazie non stop latać, jeszcze nurkować do pętli. Teraz to normalnie latam jak ekstron, do, na pół gazie, jak chcę powoli lecieć. Trzy czwarte gazu, jak chcę tak normalnie lecieć. I te trzy czwarte w sumie wystarczy tak sześćdziesiąt procent do akrobacji. Na sto procent nawet nie muszę wchodzić. Super! Teraz jest naprawdę super. Co tu mi na... Aha, czas pokazuje mi się, skończył. Dobrze. Latałem osiem minut.
Half flaps. Flaps up.
Udało mi się na tym śmigle, na tym śmigle, co nie wierzyli ludzie, że poleci, że zahaczy. Udało mi się zrobić, że nie zahaczył. Bez problemu na starcie, na lądowanie, żadnego problemu nie miałem z lądowaniem. Wszystko jest okej.